Ludzie mówią, nie ma cudów. Choć chyba bardziej nie chcą, aby były. Chcesz zobaczyć niepodważalny cud? Zobacz, z jaką dokładnością wypełniło się proroctwo zapisane w Księdze Daniela rozdziale 2. Nikt o szczerym sercu po przeczytaniu tego proroctwa nie może powiedzieć, że cudów nie ma. To proroctwo jest bardzo mocno powiązane z tym zapisanym w rozdziale 7. Dlatego podczas trwania tej serii o rozdziale 7 Księgi Daniela zaczynamy właśnie od rozdziału 2.
W drugim roku panowania Nabuchodonozora miał Nabuchodonozor sen i strwożył się jego duch i nie mógł spać.
Król Babilonu dostaje dziwny sen, ale zapomina, co mu się śniło. Zwołuje więc wszystkich swoich doradców, aby powiedzieli mu, co mu się przyśniło i jakie jest tego znaczenie.
Król odpowiedział Chaldejczykom: ta sprawa już uleciała mi z pamięci. Jeśli nie oznajmicie mi snu i jego znaczenia, będziecie rozsiekani na kawałki, a wasze domy będą zamienione w gnojowisko.
Daniel miał być stracony z tymi doradcami, dlatego modlił się do Boga Niebios, bo wie, że tylko wszechmogący Bóg Stworzyciel może mu tę rzecz oznajmić. Ty również masz możliwość zwracania się do Niego. I jeśli Go miłujesz i chcesz postępować tak, jak On to ustalił, to będziesz Mu miły i On oznajmi ci rzeczy niedostępne. Tak się stało z Danielem.
Wtedy Danielowi została objawiona ta tajemnica w nocnym widzeniu, za co Daniel błogosławił Bogu nieba.
Z tą wiedzą, pewny tego, że Bóg wysłuchał jego wołania, a nie, że to były jakieś jego sny, przychodzi Daniel do króla.
Daniel odpowiedział królowi: tajemnicy, o którą król pyta, nie mogą oznajmić królowi mędrcy, astrologowie, magowie i wróżbici. Jest jednak Bóg w niebie, który objawia tajemnice i On oznajmił królowi Nabuchodonozorowi, co nastąpi w ostatecznych dniach. Twój sen i widzenia w twojej głowie, które miałeś na swoim łożu, są takie.
Tylko Bóg zna koniec na początku. Tylko Bóg wiedział zarówno, co się śniło królowi, jak i jakie jest tego znaczenie. Zobaczmy, co mu się przyśniło.
Ty, królu, Miałeś takie widzenie. Oto posąg wielki, ten wielki posąg o nadzwyczajnym blasku stał przed tobą, a jego wygląd był straszny. Głowa tego posągu wykonana była z czystego złota, jego piersi i ramiona ze srebra, jego brzuch i biodra z brązu, jego golenie z żelaza, jego stopy częściowo ze żelaza, częściowo z gliny. Patrzyłeś na to, aż został odcięty kamień bez pomocy rąk i uderzył posąg w jego stopy z żelaza i gliny i skruszył je. Wtedy zostały skruszone razem żelazo, glina, brąz, srebro i złoto i stały się jak plewy na klepisku w lecie. I wiatr niósł je tak, że nie znaleziono ich w żadnym miejscu. Kamień zaś, który uderzył w posąg, stał się wielką górą i napełnił całą ziemię.
Nie wiemy dokładnie, jak to, co się przyśniło królowi Nabuchodonozorowi, wyglądało. Pewien artysta przedstawił to tak. Mamy tutaj posąg. Głowa jest ze złota, piersi, ramiona ze srebra, brzuch i biodra z brązu, a golenie z żelaza i stopy z żelaza i gliny. Potem kamień uderza w stopy i rozwala cały posąg, a sam napełnia całą ziemię. Spokojnie, my nie będziemy wróżyć z fusów ani patrzeć w szklaną kulę, aby wymyśleć, co to wszystko oznacza. Bóg się w takie bezwartościowe rzeczy nie bawi. On podał nam interpretację kawałek dalej, w tym samym rozdziale. Zobaczmy.
Ty, królu, jesteś królem królów, bo tobie Bóg nieba dał królestwo, moc, potęgę i sławę. I dał w twoją rękę wszystko to, gdzie mieszkają synowie ludzi, zwierzęta polne i ptactwo niebieskie. I ustanowił cię panem nad tym wszystkim. Ty jesteś tą głową ze złota, ale po tobie powstanie inne królestwo, mniejsze od twojego, a potem trzecie królestwo z brązu, które będzie panować nad całą ziemią. Czwarte królestwo będzie mocne jak żelazo, bo jak żelazo kruszy i miażdży wszystko, jak żelazo łamie wszystko, tak i ono połamie i pokruszy wszystko.
To są fakty historyczne, że od czasów Daniela były dokładnie 4 potęgi światowe. To znaczy Babilon około 606 roku przed naszą erą, Medopersja około 538 rok przed naszą erą, Grecja 333 i Rzym 63. Tutaj historycy różnie podają, ale mniej więcej masz obraz, kiedy te potęgi przejmowały władzę. Każda z tych potęg była reprezentowana przez określony metal i rzeczywiście w historii możemy zobaczyć, że te metale jak najbardziej je reprezentowały. Babilon opływał w złoto. Medopersja wprowadziła system finansowy w oparciu o srebro.
Grecja cały rynsztunek swoich żołnierzy tworzyła z miedzi, a Rzym to zdecydowanie królestwo żelaza. Możemy zauważyć, że lokalizacja światowych imperiów przesuwa się ze wschodu na zachód. Ciekawym jest, że zgodnie z objawieniem 11 rozdziałem światowe imperium w końcu przesuwa się aż na półkulę zachodnią. Były inne starożytne państwa, jednak historia jest jasna i bezsprzeczna. To, co decyduje do dziś o rozwoju historii, działo się w basenie Morza Śródziemnego. Historia zna tylko 4 światowe imperia o charakterze uniwersalnym. Nie 5, nie 10, a dokładnie 4, tak jak to jest pokazane w tym proroctwie. Zatem Babilon jest zdobyty przez Medów i Persów, jakby dwie ręce posągu, i następnie Grecja zdobywa władzę nad ówczesnym światem, a po niej Rzym. Ten z kolei rozpada się na dwa. Rzym zachodni i wschodni, co jest zobrazowane przez dwie żelazne nogi. W kolejnym rozdziale możemy przeczytać o tym, że Nabuchodonozor postawił posąg w Dolinie Dura, który był cały ze złota. Czyli dokładnie rozumiał, o co chodzi w tym proroctwie, ale w swojej pysze chciał pokazać, że Babilon, królestwo ze złota, będzie trwało wiecznie i nawet Bóg niebios nie pokrzyżuje mu planów. W późniejszym swoim życiu przekonuje się, że to Bóg trzyma w swoim ręku losy świata. Czy ty już się o tym przekonałeś? Wróćmy jednak do proroctwa posągu i zobaczmy dalszą część jego interpretacji.
A że widziałeś stopy i palce częściowo z gliny garncarskiej, a częściowo z żelaza, oznacza to, że królestwo będzie podzielone. Będzie w nim nieco siły żelaza, tak jak widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną. A palce stóp częściowo z żelaza, a częściowo z gliny znaczą, że królestwo będzie częściowo silne, a częściowo kruche. A że widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną, oznacza to, że się zmieszają ze sobą ludzie, ale nie będzie się trzymał jeden drugiego, tak jak żelaza nie można zmieszać z gliną.
Władza przesuwa się ciągle na zachód, w stronę zachodniego Cesarstwa Rzymskiego, które się rozpada. Jest to zobrazowane przez stopy po części z żelaza i po części z gliny. Posąg ma 10 palców i to właśnie na 10 państw rozpadło się owo zachodnie Cesarstwo Rzymskie. Obecnie żyjemy w czasach podziału krajów Europy. Mamy parę cech charakterystycznych dotyczących stóp tego posągu. Są one zbudowane po części z gliny i po części z żelaza. Mieszanka gliny i żelaza to mieszanka kościoła i państwa, chrześcijaństwa i Rzymu. To właśnie próby połączenia religii z państwem stanowią o okropnościach średniowiecza.
Taka mieszanka bardzo osłabia moralność i czystość Kościoła. Kościół w tym czasie posługiwał się siłą rządów świeckich dla celów religijnych. Takie podejście zawsze przynosi złe rezultaty. Jezus nauczał, aby te dwie sfery były rozdzielone.
Odpowiedzieli mu: cesarza. Wtedy powiedział im: oddajcie więc cesarzowi to, co należy do cesarza, a Bogu to, co należy do Boga. Wtedy Piłat znowu wszedł do ratusza, wezwał Jezusa i zapytał go: czy ty jesteś królem Żydów? Jezus odpowiedział: moje królestwo nie jest z tego świata. Gdyby moje królestwo było z tego świata, to moi słudzy walczyliby, abym nie został wydany Żydom. Teraz jednak moje królestwo nie jest stąd.
Kościół o tym zapomniał. I w ten sposób od IV wieku chrześcijaństwo traci swoją czystość i piękno. Biskupi rzymscy starają się założyć imperia na wzór dawnych imperiów, gdzie panowała jedna religia, z jednym przywódcą, który często był czczony jak sam Bóg. Widzimy to przykładowo w dziele Augustyna De Civitate Dei, o państwie Bożym. Między innymi to dzieło przyczyniło się do dążeń połączenia państwa i kościoła i wielu rzezi, jakie są tego następstwem.
A że widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną, oznacza to, że się zmieszają ze sobą ludzie, ale nie będzie się trzymał jeden drugiego, tak jak żelaza nie można zmieszać z gliną.
Wielu próbowało połączyć Europę. Głównie przez małżeństwa, przez mieszanie się ludzi, o czym dokładnie czytamy w tamtym proroctwie. Jednak nikomu się to nie udało. Tak jak glina nie trzyma się żelaza, tak Europy nie udało się scalić. Można tu wymienić takich ludzi jak Karol Wielki, Karol V, Ludwik XIV, Napoleon Bonaparte, Wilhelm II, Adolf Hitler. Oni wszyscy starali się dokonać niemożliwego. Starali się połączyć glinę z żelazem. Zostaw komentarz, jeśli uważasz, że taki sam los czeka również Unię Europejską. Niektórzy mówili, że ta księga musiała być stworzona w II wieku przed naszą erą. Jednak biblijna archeologia, a w szczególności odkrycia z nadmorza Martwego, obaliły te twierdzenia. Mamy pewność, że te rzeczy były spisane w VI wieku przed naszą erą. To jednak jeszcze nie koniec losów świata. Ostatnim etapem tego snu jest kamień, który bez udziału rąk ludzkich uderza w posąg, rozwala go i sam wypełnia całą ziemię. Tu jest mowa o powtórnym przyjściu Mesjasza. Zauważ, że kamień uderza w stopy, czyli w okres czasu, w którym my żyjemy. Jak wierzę, na podstawie również innych proroctw, to przyjście Pana jest bardzo bliskie.
Ale w dniach tych królów Bóg nieba wzbudzi królestwo, które nigdy nie będzie zniszczone. To królestwo nie przejdzie na inny lud, ale połamie i zniszczy wszystkie te królestwa, samo zaś będzie trwać na wieki. To, że widziałeś, jak kamień został odcięty z góry bez pomocy rąk i skruszył żelazo, brąz, glinę, srebro i złoto, oznacza, że wielki Bóg oznajmił królowi, co nastąpi potem. Sen jest prawdziwy i jego znaczenie pewne.
Sen jest prawdziwy i jego znaczenie jest pewne. Skoro te wszystkie wydarzenia w historii są tak dobrze udokumentowane, to nie powinniśmy mieć żadnych powodów, aby wątpić, że Królestwo Kamienia również nastanie. Jezus niedługo powróci na ziemię. To proroctwo jest jakby kalką tego, który jest tematem tej serii. Wydarzenia, które Bóg tutaj przedstawił poprzez posąg w rozdziale 7 są przedstawione za pomocą zwierząt wychodzących z wody. Ale o tym w przyszłym tygodniu. Subskrybuj i daj łapkę w górę. Śledź nas na Facebooku i Telegramie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!